Cześć, dziś obok mnie samochód, o którym bardzo często piszecie w komentarzach, zarówno pod testem MG HS, jak i Beijinga 5, a więc nowa Omoda 5. Auto, które jest najnowszą propozycją SUV-a slash crossovera segmentu C, oferującą bardzo ciekawy wygląd, zaskakująco dobre wyposażenie, oczywiście silnik spalinowy, jednak tym razem już 1.6 turbo, prawie 200 koni mechanicznych. A to wszystko w naprawdę przyzwoitej cenie, o której niestety nie mogę Wam nic powiedzieć, ponieważ o tym oficjalnie dowiemy się dopiero na początku czerwca bieżącego roku. Jednak będziecie naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczeni. Do tego trzeba dołożyć jeszcze test Euro NCAP, który auto zdało na 5 gwiazdek, ogromny magazyn części zapasowych. Czy to jest przepis na sukces? Zapraszam na prezentację i test nowej Omody 5. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. A jeśli chcesz otrzymać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole. Dzięki. Zanim przejdziemy do stylistyki i omówimy design tego samochodu, kilka słów o samej marce Omoda. Jest to zupełnie nowy producent samochodów, który zadebiutował w 2022 roku. Należy on do koncernu Chery, który postanowił wydzielić tę markę jako osobny producent, który produkuje samochody na rynki zewnętrzne, który produkuje samochody na eksport, a więc nie uświadczymy samochodów marki Omoda na rynku chińskim. Auta zostały dostosowane do danych rynków i taki egzemplarz jak obok mnie jest to wariant europejski, jednak jeszcze przed poprawkami europejskimi. Jest to jeden z pierwszych egzemplarzy, który znalazł się na naszym kontynencie i już wkrótce pojawią się poprawki, a więc samochody, które wy będziecie mogli zamówić i które otrzymacie już w lipcu bieżącego roku, będą po faceliftingu, a więc będą miały zmiany, aby dostosować ten samochód do naszych potrzeb i do naszych standardów. A więc od razu muszę właśnie zaznaczyć, że samochód, który wy otrzymacie, będzie troszeczkę inny niż egzemplarz obok mnie. Chyba że bardzo wam zależy, aby ten samochód już zakupić, to wciąż jest dostępna pula kilkudziesięciu egzemplarzy właśnie w takiej specyfikacji przed faceliftingiem. A więc przejdźmy do designu tego samochodu, ponieważ muszę przyznać, że samochód prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Z przodu znajdziemy bardzo wąskie światła do jazdy dziennej, oczywiście w technologii LEDowej, nieco niżej światła mijania i drogowe, troszeczkę w stylu samochodów Hyundai'a. Atrapa chłodnicy scala się z przednim zderzakiem. W jej górnej części znajdziemy taki chromowany pasek, który łączy światła do jazdy dziennej, a sama atrapa chłodnicy, która jest stworzona z takich rombów, w środku ma jeszcze dodatkowe sześciokąty chromowane, które powiększają się, im schodzimy niżej. Prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze. Zderzak na dole z dodatkowym czerwonym akcentem, co jest opcją stylistyczną w tym samochodzie, jednak spójnie łączy się z innymi czerwonymi elementami, które zaprezentuję Wam za chwilę. Na masce dumnie przeliterowany napis Omoda, sama maska, kilka wyraźnych przetłoczeń. Cały przód jest naprawdę masywny i wygląda to niesamowicie nowocześnie. Przechodząc na bok Omody 5, jak widzicie, stylistyka jest naprawdę bardzo udana. Wiele wyraźnych przetłoczeń, jak na przykład tutaj przy słupku C. Wykończenie samego słupka C wygląda dość znajomo. Dajcie znać w komentarzach, czy również macie to samo skojarzenie jak moje. W standardzie 18-calowe felgi aluminiowe prezentują się również naprawdę interesująco. Nie do końca do mnie przemawia to czerwone wykończenie. Oczywiście jest to spójne z wyglądem tego samochodu, a więc czerwonym wykończeniem progów i czerwonym wykończeniem lusterek bocznych oraz oczywiście przedniego zderzaka, który pokazywałem Wam przed chwilą. Jednak nie do końca do mnie to przemawia i taki egzemplarz w bardziej żywym, jednak spójnym kolorze myślę, że prezentowałby się znacznie lepiej. Idąc dalej, mamy czarne wykończenie obramowania szyb na dole. Na górze jest to po prostu gumowe, standardowe wykończenie. Jednak mamy dwutonowe nadwozie bez żadnej dopłaty. A nasz dzisiejszy egzemplarz to topowa odmiana premium, która wyróżnia się jedynie kilkoma akcentami, jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny. Z przodu znajdziemy światła przeciwmgielne, której w standardowej wersji Comfort nie znajdziemy, a w lusterkach bocznych mamy system kamer 360, a także dodatkowe oświetlenie, które ładnie pokazuje napis Omoda, gdy zbliżamy się do samochodu nocą. Oprócz tego bardzo udane proporcje, ciekawe wykończenie klamek takim chromowanym elementem, czarne wykończenia nadkoli, aby osłonić nadwozie przed ewentualnymi uszkodzeniami, gdy zjedziemy z drogi asfaltowej. Kilka dodatkowych przetłoczeń i całościowo naprawdę udany projekt. I dokładnie tak samo można powiedzieć o tylnym pasie Omody 5, ponieważ stylistyka zupełnie nie odbiega od europejskich samochodów. Prezentuje się to bardzo nowocześnie. Podobają mi się tylne światła, ponieważ są one w takiej technologii 3D, a więc te elementy podświetlane same w sobie są jeszcze dodatkowym elementem wewnątrz lampy. Prezentuje się to bardzo nowocześnie. Światła są scalone belką, która niestety nie jest podświetlana. Nad tablicą rejestracyjną znajdziemy kamerę cofania, która występuje w tym samochodzie w standardzie już w podstawowej wersji wyposażenia, a sama tablica rejestracyjna jest podświetlana w technologii LEDowej. Na klapie bagażnika ogromny podwójny spoiler z dodatkowym czerwonym elementem.
Bardzo duża tylna wycieraczka, po lewej stronie oznaczenie Omoda 5, a w naszym egzemplarzu przedprodukcyjnym mamy jeszcze oznaczenie 290T po prawej stronie, co jest odniesieniem do maksymalnego momentu obrotowego, a T jest oznaczeniem, że jest to egzemplarz z turbo doładowaniem. Idąc dalej, zderzak. No tutaj mam troszeczkę zastrzeżeń, ponieważ wygląda to no nie do końca estetycznie. Zupełnie nie rozumiem tych przeogromnych atrap końcówek układu wydechowego. Są przeolbrzymie i zupełnie do tego samochodu nie pasują. Jeśli chodzi o bagażnik, klapa unosi się elektrycznie w topowej wersji premium, a jeśli chodzi o pojemność bagażnika, to niestety Omoda nie do końca precyzyjnie informuje, jak to wygląda. Podaje dwie wartości, 292 litry pojemności i 360 litrów. A przechodząc do samego bagażnika, po pierwsze, niemalże nie mamy progu załadunkowego. Jest on wykończony takimi elementami, aby ułatwić pakowanie rzeczy do wnętrza. Jeśli chodzi o praktyczne rozwiązania, znajdziemy oświetlenie żarówkowe po lewej stronie oraz gniazdko 12 V w standardzie. Pod podłogą znajdziemy jeszcze dodatkową przestrzeń, mały schowek z dedykowanym miejscem na trójkąt ostrzegawczy. Gdy to zdemontujemy, to jak widzicie przez całą przestrzeń mamy jeszcze dodatkowy mały schowek, a pod tym styropianowym wykończeniem znajdziemy jeszcze dedykowane miejsce na koło dojazdowe i cały zestaw do jego wymiany. Teraz złóżmy to z powrotem w całość. Półka bagażnika jest dość sztywna, jednak jak mocniej naciśniemy, to będzie się ona uginać. Jest ona mocowana na specjalnych haczykach. Jak najbardziej w porządku rozwiązanie. Demontaż bardzo prosty. Bezpośrednio z bagażnika niestety nie mamy żadnych uchwytów do złożenia oparć tylnej kanapy. Brakuje również haczyków, jakiejś dodatkowej przestrzeni na bokach, aby rozdzielić przechowywane przez nas rzeczy. Jednak bez problemu dosięgniemy do uchwytów od tylnej kanapy i będziemy mogli bez problemu złożyć oparcia drugiego rzędu siedzeń. Troszeczkę nam się to nie złożyło do końca. Jest to samochód zupełnie nowy, wciąż ma folie oryginalne, a więc coś tam poszło minimalnie nie tak. Jak widzicie, przestrzeń ładunkowa jest niemalże idealnie równa, jednak niestety Omoda nie udostępniła informacji, jaka jest maksymalna pojemność bagażnika w modelu 5. Przechodząc do wnętrza nowej Omody 5, to muszę przyznać, że ogólny design kokpitu, tunelu środkowego, kierownicy, to wszystko prezentuje się naprawdę bardzo pozytywnie i nie prezentuje się jak na samochód stworzony przez chiński koncern. Auto wygląda bardzo europejsko, bardzo nowocześnie, modernistycznie. I muszę oczywiście zaznaczyć, że to jest egzemplarz przedprodukcyjny, to jest wersja przed faceliftingiem. Takiej której nie kupicie, znaczy kupicie tę minimalną liczbę egzemplarzy, która jest przygotowana, jednak ogólnie egzemplarze będą już po faceliftingu ze zmianami, a najwięcej zmian właśnie znajdziemy we wnętrzu. A więc w naszym egzemplarzu mamy dwa wyświetlacze o przekątnej 10 i 25 setnych cala. Jeden dotykowy od systemu inforozrywki, drugi za kierownicą i to będzie jedna ze zmian w wersji po faceliftingu. Te wyświetlacze będą większe o około 2 cale, aby odbiór był nieco lepszy, abyśmy mogli więcej informacji wyświetlić. Jednak wciąż bardzo funkcjonalne, bardzo szybko to również działa, płynnie. Android Auto i Apple CarPlay w standardzie od podstawowej wersji zupełnie bez dopłaty. System audio w podstawowej wersji 6 głośników, w naszej premium mamy zestaw audio Sony, 8 głośników z subwooferem, bardzo dobrze to gra. Nie jest to również rewelacyjny system audio, jednak wciąż naprawdę gra bardzo pozytywnie. W konsoli centralnej znajdziemy przyciski dotykowe od klimatyzacji, jednak są to oddzielne przyciski, nie musimy klikać w wyświetlacz, aby zmienić temperaturę. I dalej w tunelu środkowym dwie ogromne ładowarki indukcyjne do naszych urządzeń mobilnych, naprawdę pokaźnych rozmiarów, nawet duże urządzenia mieszczą się tutaj bez najmniejszego problemu. Dalej w tunelu środkowym znajdziemy wybierak kierunku jazdy, dotykowe przyciski funkcyjne, a więc mamy szybki skrót do systemu kamer 360. O tym za sekundkę. Mamy również przycisk dotykowy do strony głównej systemu inforozrywki, regulację głośności, przyciski funkcjonalne, a więc podgrzewanie foteli, zmiana trybów jazdy, przycisk od świateł awaryjnych oraz od hamulca ręcznego po lewej stronie. Dwa miejsca na napoje, jak najbardziej w porządku. Podłokietnik, który jest bardzo pojemny i również wentylowany, a więc również na plus do przewożenia rzeczy podczas jazdy. Mamy dwa porty USB, jeden typu A, drugi typu B. Po lewej stronie tej wnęki w tunelu środkowym, po prawej stronie mamy gniazdko 12 V, a dodatkowy port USB znajdziemy w lusterku wstecznym, podobnie jak w modelach Skody, co jest bardzo na plus. Jeśli chodzi o system kamer 360, to jest to jak najbardziej w porządku rozdzielczości. Możemy powiększyć sobie dane elementy. Również możemy włączyć tryb 3D i przesuwać samochód, oglądać, co dzieje się wokół niego. Możemy również po prostu kliknąć i system automatycznie obróci nam pojazd. Nie jest to rewelacyjnej jakości, jednak bardzo pomaga podczas codziennego podróżowania. Kierownica pokaźnych rozmiarów, spłaszczona u dołu z centralnie przeliterowanym napisem Omoda. Przyciski funkcyjne jak najbardziej w porządku. Po lewej stronie komputer pokładowy i tempomat. Po prawej stronie regulacja głośności oraz przycisk do uruchomienia asystenta, który w wersji po faceliftingu będzie również dostępny w języku polskim. Aktualnie działa on w języku angielskim, jednak jest bardzo funkcjonalny i rozumie ludzką mowę, a więc gdy powiemy do niego otwórz okna, zrobi to bez najmniejszego problemu. Również regulacja temperatury, wentylacja czy podgrzewania foteli, to wszystko możemy zrobić poprzez asystenta. W naszym samochodzie, jak widzicie, mamy radar, który cały czas monitoruje naszą uwagę, co jest najnowszym systemem bezpieczeństwa wymaganym w Europie. Działa to Powiedziałbym w porządku. Oczywiście możemy to bez najmniejszego problemu wyłączyć. Jeśli chodzi o pozycję za kierownicą, tutaj mam troszeczkę zastrzeżeń. O ile na nogi jest jak najbardziej w porządku i na wysokość, powiedziałbym, mieszczę się, tak sama pozycja jest bardzo wysoka. W tym momencie jestem na minimalnej pozycji siedziska i jest to bardzo wysoka pozycja. Niestety nie możemy tego fotela obniżyć do bardziej naturalnej pozycji. Jednak no, idzie się oczywiście do tego przyzwyczaić. Wolałbym, abym mógł ten fotel faktycznie wyregulować nieco niżej. Mam zastrzeżenia do lusterka wstecznego i nie mam wam jak tego zaprezentować, jednak samo lusterko nie ma żadnego powiększenia. Normalnie w samochodach, gdy spojrzymy w lusterko wsteczne, widzimy jedynie przestrzeń pomiędzy zagłówkami i tylną szybę. Tutaj mamy po prostu lusterko jak w daszku, w którym możemy się przeglądać i powiedziałbym w sumie, że nawet to ma większe powiększenie niż lusterko wsteczne, a więc nienaturalnie widzimy, co dzieje się za samochodem. Nie ma żadnego powiększenia. Mam nadzieję, że to również zostanie wymienione podczas faceliftingu. Jeśli chodzi o jakość materiałów, to wykończenie drzwi niestety jest twarde, jednak to ma ulec zmianie. Wyświetlacze również nie są do końca stabilne. Deska rozdzielcza jest miękka jedynie na górnej części. To wszystko to są twarde plastiki, dość marnej, powiedziałbym, jakości, jednak to ma się podobno zmienić, a więc ocenimy te kwestie już za jakiś czas, gdy pojawią się wersje po faceliftingu, a to już będzie w lipcu bieżącego roku, a więc już wkrótce zaprezentuję Wam odmianę po faceliftingu, co się zmieniło i jak wypada to względem naszego dzisiejszego egzemplarza. Całościowo na ten moment wnętrze odbieram bardzo pozytywnie. Nie jest idealnie, jakościowo nie jest najlepiej, jednak wciąż jest to naprawdę bardzo praktyczny samochód i komfortowy do codziennego przemieszczania się. Przechodząc do drugiego rzędu siedzeń Omody 5, to muszę przyznać, że ilość miejsca jest jak najbardziej w porządku. Na odległość mieszczę się bez najmniejszego problemu, zasiadając bezpośrednio za sobą. Na wysokość jestem już niemalże na styk, jednak wciąż mogę tutaj komfortowo podróżować. W oparciach przednich foteli mamy oczywiście schowki, są również nawiewy w konsoli centralnej, port USB typu A, są izofiksy w skrajnych miejscach, jest oczywiście podłokietnik, dość miękki, możemy naprawdę komfortowo podróżować w tym momencie. Dwa miejsca na napoje jak najbardziej w porządku, dodatkowa przestrzeń również w drzwiach. Jest również oświetlenie, jednak nie jest ono dzielone dla pasażerów, włącza się całe podwójne. Jakość materiałów, podobnie jak z przodu, jest tutaj bardzo twardy plastik, jednak najprawdopodobniej również w drugim rzędzie siedzeń zostanie to odmienione na rynek europejski. Nie mamy niemalże tunelu środkowego, a więc ja teoretycznie powinienem się zmieścić bez najmniejszego problemu. Również jest jak najbardziej w porządku. Siedzę troszeczkę wyżej, jest mniej komfortowo, jednak możemy w tym samochodzie podróżować w trzy osoby dorosłe, jeśli byłaby taka potrzeba. I całościowo wypada to naprawdę bardzo dobrze. Oczywiście mamy elektrycznie sterowane szyby, opuszczają się one aż do samego końca, co nie jest spotykane we wszystkich modelach w tym segmencie.
Muszę przyznać, że jest naprawdę bardzo dobrze. Jestem pozytywnie zaskoczony i mam nadzieję, że jakość materiałów również w drugim rzędzie siedzeń zostanie odmieniona na rynek europejski. Przechodząc do danych technicznych Omody 5, to na rynku polskim będzie ona dostępna tylko i wyłącznie z jednym układem napędowym, a więc czterocylindrowy silnik 1.6 turbodoładowany o mocy 197 koni mechanicznych i 290 Nm maksymalnego momentu obrotowego. To pozwala przyspieszyć czysto teoretycznie od 0 do setki w 7,8 sekundy, a prędkość maksymalna nie jest podawana przez producenta. Jednak tutaj małe zastrzeżenie, to jest specyfikacja aktualnie dostępna. Po faceliftingu, o którym Wam wspominałem wielokrotnie w tym materiale, jednostka napędowa zostanie dostosowana do bieżących norm emisji spalin, a więc może to minimalnie wpłynąć na jej parametry, a więc również naturalnie może wpłynąć to na czas od 0 do setki, jednak to również sprawdzimy, gdy samochód trafi do nas po faceliftingu. A więc teraz nie przedłużając, przełączmy się już w tryb sportowy. Niestety w tym samochodzie nie ma wyłącznika kontroli trakcji. Przełączmy się w drive, wyłączmy hamulec ręczny, wyłączmy również auto hold i sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Minimalne podtrzymanie obrotów. Samochód się troszeczkę gubi. Spróbujmy jeszcze raz. 2000 obrotów. Minimalne opóźnienie. No, dynamiczne przyspieszenie ze startu zatrzymanego to zdecydowanie nie jest najlepsza strona tego samochodu. Było spore zawahanie między jedynką a dwójką. I szczerze mówiąc, przechodząc do wrażeń z jazdy, skrzynia biegów to jest coś, do czego mam najwięcej zastrzeżeń, jeśli chodzi o ten samochód. Ponieważ jeżdżę tym autem kilka dni i czysto teoretycznie to jest przekładnia dwusprzęgłowa, jednak na co dzień odnoszę wrażenie, że ona bardziej działa jak przekładnia jednosprzęgłowa. Waha się między zmianą biegów, również nie działa ekstremalnie płynnie i zdarza się również sytuacja, jakby ta skrzynia biegów przeciągała troszeczkę sprzęgło, niekoniecznie mając ku temu powody. Jednak całościowo, jeżdżąc tym samochodem, muszę powiedzieć o nim naprawdę dużo dobrego, ponieważ układ kierowniczy jest naprawdę bardzo w porządku. Możliwe, że ma minimalne opóźnienie, jednak wciąż bardzo dobrze przekazuje mi informacje, co dzieje się z przednimi kołami. Zawieszenie Omody 5 jest zestrojone bardziej na jazdę, powiedzmy, sportową, a więc jest ono nieco usztywnione. Bardziej niż byśmy tego oczekiwali wręcz od tego typu samochodu, jednak na co dzień jest bardzo komfortowe. Wygłuszenie Ogólnie na co dzień jest jak najbardziej w porządku. Dzisiaj mamy akurat dzień nagrania, w którym jest niesamowicie wietrznie, a więc docierają do mnie dźwięki dookólne gdzieś z uszczelek czy z nadkoli. Jednak gdy warunki są nieco bardziej codzienne, to takie sytuacje aż tak bardzo nie występują. Jednak, no wiecie, idealnie po prostu nie jest. Jeśli chodzi o dynamiczną jazdę na łukach, około 70-80 na godzinę, to pomimo, że mam sportowe fotele, jak to podaje Omoda, to nieco się w nich przemieszczam, jednak są naprawdę bardzo komfortowe i całkiem w porządku trzymają bocznie. Jeśli chodzi o pracę zawieszenia na nierównościach, słychać było tą nierówność, jednak na układzie kierowniczym nie zrobiło to żadnego wrażenia, wręcz nie dochodzą do mnie, nie odczuwam żadnej wibracji na kierownicy. To działa naprawdę bardzo dobrze. Zawieszenie nie jest szczególnie głośne, działa, powiedziałbym, jak najbardziej w porządku. Jeśli chodzi o spalanie, to według producenta ten samochód powinien palić około 7 litrów na każde 100 km w cyklu mieszanym. I przechodząc do zakładki informacje, to jak widzicie, po przejechaniu 291 km moje średnie zużycie to 8,7 litra przy średniej prędkości 47 km na godzinę. Tym samochodem przejechałem około 150 km na autostradzie, jeździłem również nim w mieście, a więc całościowo myślę, że jest to wynik jak najbardziej w porządku. Podczas codziennej jazdy w Łodzi miałem średnie zużycie pomiędzy 7,5 a 8 litrów. Jazda bocznymi drogami spokojnie do 90 km na godzinę to zużycie pomiędzy 6 a 7 litrów. Więc również myślę, że jest jak najbardziej w porządku, biorąc pod uwagę, że to nie jest w żadnym stopniu hybryda. Jednak zastrzeżenie do samej jednostki napędowej mam w kwestii, jakby to ująć, dynamiki. Ponieważ na papierze ten samochód ma 200 koni mechanicznych, 290 Nm, a jeździ się tym samochodem, jakby miał może 130-140 koni mechanicznych. A więc te konie jakby były troszeczkę, powiedziałbym, leniwe. Nie przekładają się jeden do jednego względem konkurencji, jakie mamy osiągi i jaką mamy dynamikę, jednak to prawdopodobnie w sporej mierze zależy właśnie od skrzyni biegów. Widoczność w tym samochodzie jest bardzo dobra, siedzimy bardzo wysoko, ponieważ nie możemy tego fotela obniżyć. Lusterka są dość duże, lusterko centralne jest dość irytujące, ale idzie się tego przyzwyczaić. Mamy w topowej wersji system kamer 360, który niesamowicie usprawnia manewrowanie tym samochodem podczas codziennej jazdy. Czujniki parkowania z przodu i z tyłu, z czego z tyłu są w standardzie od podstawowej wersji. Również w podstawowej wersji znajdziemy kamerę cofania, więc również na plus. I całościowo jestem pod wrażeniem tego samochodu. Niestety nie mogę Wam powiedzieć, ile ten samochód kosztuje, ponieważ to jest informacja, która Zostanie opublikowana dopiero na początku czerwca, jednak jestem pewny, że będziecie pozytywnie zaskoczeni ceną za podstawową wersję tego samochodu, a więc odmianę Comfort z troszeczkę gorszym wyposażeniem, jednak wciąż bardzo dobrze wyposażoną wersję. Nie mogę się doczekać Waszych opinii w komentarzach, jeśli chodzi o ceny tego samochodu, a więc będę bardzo wdzięczny, jeśli wrócicie do tego filmu na początku czerwca, gdy cenniki zostaną opublikowane i napiszecie swoją opinię na temat atrakcyjności Omody 5 na rynku polskim. I również jestem pod wrażeniem całego systemu działania Omody, ponieważ rozmawiałem z przedstawicielami tej firmy bardzo długo, dyskutowaliśmy, jak będzie to działać, przedstawiali oni całą wizję, cały system działania. I w Polsce na początek będzie dostępnych kilkanaście salonów, które od razu będą autoryzowanymi serwisami. Już teraz jest pod Warszawą magazyn części zapasowych. Docelowo w Polsce, jeśli dobrze pamiętam, mają być aż 3 magazyny części. Oczywiście w innych krajach Europy również takie magazyny będą i w skrajnych sytuacjach będzie możliwość importowania tych części, na przykład z Hiszpanii czy z Wielkiej Brytanii, bez potrzeby sprowadzania części zamiennych do tego samochodu bezpośrednio z Chin. Cały system jest bardzo zaawansowany. Osoby, które odpowiadają za tą markę w Polsce, są osobami bardzo zapalonymi, aby ta firma osiągnęła sukces. I z takim podejściem myślę, że jest to bardzo prawdopodobne, aby Omoda w Polsce osiągnęła sukces, ponieważ ich model, jedyny niestety aktualnie, jest bardzo atrakcyjny, jeśli chodzi o wygląd, jeśli chodzi o wyposażenie i jeśli chodzi o jego cenę, serwisy, dostępność części zamiennych. To wszystko może przełożyć się, że naprawdę ten samochód będziemy bardzo często widywać na polskich drogach. Całościowo jest to auto, które wywarło na mnie ogromne wrażenie. Nie mogę doczekać się odmiany po faceliftingu, która wprowadzi zmiany na rynek europejski, jak na przykład lepsze wykończenie wnętrza, większy wyświetlacz systemu inforozrywki. W mojej opinii jest to jedna z najciekawszych aktualnie propozycji na rynku, jeśli chodzi o SUV-a segmentu C, szczególnie biorąc pod uwagę, ile ten samochód kosztuje. Nie mogę doczekać się Waszych opinii w komentarzach, co sądzicie na temat tego samochodu, a tymczasem zachęcam do subskrypcji kanału i polubienia tego filmu i do zobaczenia następnym razem, a już wkrótce test odmiany po faceliftingu. Dzięki, cześć!